Cześć, z tej strony Polski EpicJoker w Minecrafcie mister Peter dziewięć dziewięć. Tutaj oczywiście chciałbym zaprezentować wam e, serwer Minecrafta. E, no, serwer jest e, gildyjny. Teraz właśnie idę pokazać wam, jakie itemy są potrzebne na gildię. Proszę, tutaj macie żelazo, złoto, szmaragd i diaks. Wszystko razy sześćdziesiąt cztery. Wszystko po staku. Tutaj oczywiście spawn. Tak jakby można powiedzieć. Tu mamy dolinę. Na dolinie cienia są tylko potwory, które możemy zabijać. No i tutaj mamy regulamin, którego nie będę czytał. Sami sobie przeczytacie. Obowiązkowo. Tu mamy gildię. Pamiętajcie, nie możemy, nie możecie robić takich znaków. No i tutaj mamy coś takiego. Tu, gdzie teraz uderzam, się respicie. W tym miejscu mamy losowy T P. Tu mamy kit start. Ja akurat nie kliknę, bo wykorzystałem. Tu mamy losowy T P. Gdy klikniemy w ten guzik, po pięciu sekundach nie możemy się ruszać. Po pięciu sekundach e, teleportuje nas w inne miejsce. No i mamy właśnie coś takiego. Tu idziemy sobie na przykład. Idziemy. Yy, I gdy chcecie kupić V I P-a, wpisujecie ukośnik V I P. Tutaj mamy wszystko, co w... mam V I P. Yy, tutaj akurat mamy najlepsze w tym, yy, mamy enchant na trzydziesty level i repair handa. Yy, konto V I P jest na miesiąc po siedem złotych i trzydzieści osiem groszy, S M S-em oczywiście. No i myślę, że to na wszystko. Z tej strony Polski EpicJoker i żegnam się z wami gorąco.